At 7 o'clock in the morning, there was this bang, bang, bang on this door.
O 7 rano rozległo się łomotanie do drzwi.
And I just shot up.
Serce podskoczyło mi do gardła.
My heart just hit my ribs and shot up, ran downstairs. My first thought was something had happened to my father.
Zbiegłam na dół. Pomyślałam, że coś się stało ojcu.
I mean, why else would somebody hike all the way up this mountain to come and get me?
Po co ktoś jechałby w górę po bezdrożach?
There was no road up this hill.
To musiała być nagła sprawa.
I mean, it had to be an emergency. And I opened the door, and there's Jack Lamb, who was the acting vice president of Cordova District Fishermen United.
Otworzyłam drzwi, zobaczyłam Jacka Lamba, wiceprezesa Związku Rybaków w Kordowie.
And I just looked at him, and all he said was, "We've had the big one."
Powiedział tylko: wielka plama.
So immediately I just shifted into a gear of what you need to do right now to defend Prince William Sound.
Wiedziałam, że muszę ratować cieśninę księcia Williama.
And I found that the local pilot, Steve Rainey, was just about to leave.
Ustaliłam, że miejscowy pilot, Steve Rainey, właśnie rozgrzewa silnik.
He was literally warming up his engine. So I just rushed out to the airport, and the next thing I know, by 9 o'clock, we are headed out into Prince William Sound.
Popędziłam na lotnisko. O 9 rano polecieliśmy nad cieśninę.
We came around Noel's Head, and we all just were just stunned into silence.
Na miejscu odebrało nam mowę.
Here is flat, calm, blue water, and in the midst of it is this blood red tanker with this black inky stain all around it.
Tafla niebieskiego morza, na niej krwisto-czerwony tankowiec, a wokół niego czarna plama. Katastrofa tankowca Exxon Valdez trwa do dziś. 24 marca 1989 roku tankowiec Exxon Valdez wpadł na skały w cieśninie Księcia Williama, wywołując największą katastrofę ekologiczną w Ameryce Północnej. Mówi kapitan Joseph Hazelwood. Wpadliśmy na skały. Wycieka ropa naftowa.
The Exxon Valdez left the terminal, continued out through the one-way zone, and somewhere in this area, it asked permission to deviate so that they could avoid any potential ice that was coming from the glacier over in this area.
Exxon Valdez opuścił port i płynął wyznaczoną trasą. Gdzieś tutaj poprosił o zmianę kursu, żeby ominąć pojawiające się kry.
And then the Valdez continued, and it continued south towards this island and ran aground right here at Bligh Reef.
Ruszył na południe w stronę tej wyspy i wpadł na Bligh Reef.
It's 5 miles from where it should have been, and it's in a well-known, well-marked reef, and it should have never been there.
Zboczył z nowego kursu o 5 mil. To dobrze znana i oznaczona przeszkoda.
I flew out that morning at 11 o'clock.
Doleciałem tam o 11.
And I looked down, we saw a boat pulling around one skimmer.
Na dole zobaczyłem łódź ciągnącą zgarniacz powierzchniowy ropy naftowej.
And I said, what in the world are they doing?
Spytałem, co oni tu u licha robią.
And Michael said, oh, that's a photo opportunity.
Michael odparł, akcja dla prasy.
They're not picking up anything, because if they picked up anything, had no place to put it.
Niczego nie zbierali, bo nie mieliby gdzie tego składować.
But for the press, because there were a lot of planes going over and people were taking pictures, that's what that was.
Latało mnóstwo samolotów z dziennikarzami, którzy robili zdjęcia. Ruszcie tyłki i zbierajcie, choćby 2 baryłki na tydzień. Zostańcie tam, gdzie was widzą. Dzień po wycieku ropy.
The disaster built minute by minute.
Sytuacja pogarszała się z minuty na minutę.
People were flying into town.
Dziennikarze przylatywali tu z najdalszych zakątków planety.
The media was pouring in from all parts of the planet.
Tydzień temu cieśnina była piękna, a teraz jest zapaskudzona.
You think you feel bad about this. We feel awful about it.
Przejęliście się, my jeszcze bardziej.
But that doesn't help to come tell you that.
Ale mówienie o tym wam nie pomoże.
I'm here to tell you what we're going to do about it.
Trzeba działać.
Just a second, folks. Let me, if you don't mind. My name is Ricky Ott.
Nazywam się Ricky Ott.
Why wasn't that boom material loaded onto our fishing boats and taken out?
Dlaczego zanieczyszczeń nie załadowano na nasze łodzie rybackie?
I think that's a real good question.
Dobre pytanie.
I'm not aware of that.
Nie wiem.
Yeah, right.
First of all, we don't have any boats.
Nie mamy łodzi, tylko je wynajmujemy.
We rent local boats.
The oil industry was completely unprepared to respond to the spill, no matter what cleanup method they wished to use, whether it was dispersants or mechanical.
Byli zupełnie nieprzygotowani do usuwania skutków wycieku. Nie miało znaczenia, którą metodę zamierzaliby zastosować.
They were completely unprepared.
Exxon said they could pick up, I think it was 300,000 barrels of oil in 72 hours.
Exxon oświadczył, że nie mogli tego zebrać. Po 72 godzinach wypłynęło 300 tysięcy baryłek.
They weren't even responding in 72 hours. They didn't have anybody to go out and respond.
Nawet jeszcze nie reagowali.
We have a fisherman out there that was picking up more oil in 5-gallon buckets than Exxon had picked up during the first 4 or 5 days.
Nikt tam nie został wysłany. Podczas pierwszych 5 dni rybacy usuwali wiadrami więcej ropy niż Exxon.
It's obvious to me that we weren't being told the truth.
Wiem, że nie mówią nam prawdy.
The contingency plan we had in '89 was a great work of fiction.
Plan akcji ratunkowej w 1989 roku to była czysta fikcja.
I'm here to tell you what we're going to do about it. And I'm going to show you what we're doing about it.
Powiem wam, co zrobimy. Pokażę, jak się tym zajmiemy.
And we're doing the best job that's ever been done on an oil spill.
To najlepsza akcja pozbywania się plamy ropy naftowej.
And watch, just watch.
Sami zobaczycie.
You have had some good luck and you don't realize it.
Nie wiecie, jakie macie szczęście.
You have Exxon, and we do business straight.
Trafiliście na Exxon. A my gramy czysto.
This town meeting that we had 4 days after the spill, it was the first opportunity that everyone had to come together to hear from the various representatives from Fish and Game, Coast Guard, oil industry, what their plan was to clean up this disastrous spill.
Zebranie obywateli miasta, które zorganizowano w 4 dni po katastrofie. Pierwszy raz wszyscy mogli posłuchać, jak reprezentanci Wydziału Rybołówstwa, Straży Przybrzeżnej i Przemysłu Naftowego zamierzają zebrać tę potworną plamę.
And the town is really just broiling with conversation, rumors, misplaced thoughts.
Miasteczko gotowało się od plotek i pogłosek.
You know, when Exxon sent their main PR man, Don Cornett, he said things then that I hope come back to haunt them.
Exxon przysłał głównego gościa od PR-u, Dona Cornetta. Oby zapłacili za jego słowa.
We will consider whatever it takes to keep you whole.
Zrobimy wszystko, żebyście wyszli cało.
He's telling us the company line, we will make you whole.
Powtarzał, wyjdziecie z tego cało.
We were dumb enough to believe it.
Uwierzyliśmy mu, jak głupi.
We're still waiting.
I nadal czekamy.
You have my word on that, Don Cornett.
Daję słowo, Don Cornett wam to mówi.
I told you that.
The fishing community knew that litigation was going to be necessary because Exxon was not forthcoming and paying off damages that had occurred.
Rybacy wiedzieli, że to zakończy się procesem. Bo Exxon nie płacił za wyrządzone szkody.
We ended up going to trial in 1994 with mandatory class action.
W roku 1994 złożyliśmy pozew.
At trial, there were about 32,000 plaintiffs that had been affected by the oil spill.
Obejmował roszczenia 32 tysięcy osób, które ucierpiały.
These are just partial number of the boxes of motions and filings, and it's amazing.
To tylko część pudeł z dokumentami. Nie sądziłem, że przy tej sprawie powstanie taka góra papieru.
I would never have believed this amount of paper would be generated by something like this.
Postawili na mostku pijaka, wiedząc, że od lat jest alkoholikiem i w końcu rozbije tankowiec.
That vessel.
How do you know that?
Because we proved it, because we talked to them, because we talked to the doctors in their medical departments.
Skąd pan o tym wie? Dowiedliśmy tego, rozmawialiśmy z nimi, z lekarzami w ich wydziale medycznym, z jego przełożonymi, z armatorem, z kapitanem Hazelwoodem.
We talked to the supervisors. We talked to the president of the shipping company. We talked to Captain Hazelwood.
Pytaliśmy ich pod przysięgą i tak odpowiadali ławie przysięgłych.
We talked to them all under oath in front of a jury, and that's the story that they told.
Przesłuchanie przed Komisją Senacką. Frank Iarossi, prezes Exxon Shipping.
From the time that Captain Hazelwood returned from rehabilitation, he was the most closely scrutinized individual in our company.
Gdy kapitan Hazelwood powrócił z leczenia, był najbaczniej obserwowanym pracownikiem naszej firmy. Zeznanie w sądzie. Joseph Hazelwood, kapitan Exxon Valdez.
Was there any discussion about personal problems?
Dyskutowaliście o pańskich problemach osobistych?
No, not that I recall.
Nie przypominam sobie.
How about the incident involving the beer over the walkie-talkie?
Omówiono incydent z piwem i walkie-talkie?
Was that discussed?
Not that I recall.
Nie przypominam sobie.
Was the subject of alcohol discussed at all in the discussion?
Rozmawiano o alkoholu?
Not that I can recall, no.
Nie przypominam sobie.
So I take it nobody asked you whether you had had any alcohol since your discharge from South Oaks or had alcohol recently, anything like that?
Nikt pana nie zapytał, czy pił pan alkohol po opuszczeniu South Oaks? Nie. 5 lat po katastrofie.
The deliberations took 4 weeks.
Obradowali przez 4 tygodnie.
We, the jury, find that Joseph Hazelwood is liable to the plaintiffs in the sum of $5,000 for punitive damages.
My, ława przysięgłych, skazujemy Josepha Hazelwooda na wypłatę odszkodowania w wysokości 5000 dolarów.
We, the jury, find that Exxon is liable to the plaintiffs in the sum of $5 billion.
Exxon wypłaci 5 miliardów dolarów odszkodowania.
And he raised his voice just like that as he read it, to be sure the deed was heard.
Podniósł wówczas głos, żeby wszyscy to usłyszeli.
It's the second largest jury verdict in U.S.
To drugie co do wysokości odszkodowanie wyznaczone przez ławę przysięgłych i najwyższe, jakie miała zapłacić korporacja.
history and the largest punitive award ever levied against a corporation. A quote from Lee Raymond, Exxon's chairman of the board, and he says, "This verdict is totally unwarranted and unfair.
Lee Raymond, prezes zarządu Exxona, stwierdził: wyrok jest bezpodstawny i niesprawiedliwy.
We'll use every legal means available to overturn this unjust verdict, which is not a final judgment."
Wykorzystamy wszelkie środki prawne, aby go obalić. Nie jest ostateczny.
They have never had any intention to pay this.
Ich prawnicy powiedzieli, że nie zapłacą.
And I have been told by their lawyer, and not privately, but simply, Exxon will not pay a single penny of this judgment until they have exhausted every possible legal recourse.
To było oficjalne stanowisko. Exxon nie da ani grosza, dopóki nie wyczerpie możliwości prawnych. Mój klient może wystąpić nawet do Międzynarodowego Sądu.
And if my client could take it to the world court, they would.
This is a piece of the Exxon Valdez hull.
To jest element poszycia kadłuba tankowca Exxon Valdez.
As you can see, this skin is a little more than an inch thick.
Ma 3 cm grubości.
This is the only thing separating
Tak cienka warstwa stali oddziela morze od, w tym przypadku, 55 milionów galonów ropy naftowej.
tons and tons and, well, Exxon Valdez case, 55 million gallons of oil from the sea is this one little, this much skin, this much steel.
In lobbying for passage of the Trans-Alaska Pipeline, the oil companies made a lot of promises, and one of them was that they would double hull their tankers.
Firmy naftowe zabiegające o zgodę na wydobycie ropy na Alasce wiele obiecywały. Między innymi tankowce z podwójnym poszyciem.
This was known to be the safest way to transport oil.
To najbezpieczniejszy sposób jej przewozu.
Congress never enforced the promise.
Kongres nie nałożył obowiązku dotrzymania tej obietnicy.
The state of Alaska tried to.
Gdy stan Alaska spróbował ją wyegzekwować, firmy naftowe pozwały go do sądu.
So the oil companies sued the state of Alaska. They said that this was federal jurisdiction, and since the Coast Guard was not requiring double hull tankers, they didn't have to do double hull tankers.
Stwierdziły, że nie muszą, skoro tego nie wymaga Straż Przybrzeżna. Czyli firmy naftowe złożyły obietnicę, ale nie zamierzały jej spełnić.
So we had on one hand promises, but by the oil companies to do double hull tankers, but with no, clearly no